Bardziej jesienna. Monika Kubiaczyk, dzień dobry, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Zobaczmy, co się dzieje w innych miastach poza Warszawą w tym momencie. U nas około 5 stopni opady deszczu, tak jak też widzieliśmy na żywo, a w Zakopanem jeszcze chłodno, 0 i opady śniegu. W wielu miejscach, na przykład na ziemi świętokrzyskiej, na ziemi lubuskiej czy w rejonie Kołobrzegu tworzą się w tym momencie mgły, także tutaj zwróćmy szczególną uwagę na drogach, żeby jechało się bezpiecznie. Z zachodu napływają do nas wilgotne i chłodne masy powietrza polarnomorskiego związane z niżem z nad Niemiec. I to właśnie ten niż i front atmosferyczny będą dzisiaj kształtować pogodę w Polsce. W godzinach popołudniowych na termometrach od 2 stopni na Podhalu do około 6 w Gdańsku, a także w Kołobrzegu. I tak jak rano deszczowo, tak w drugiej części dnia też tych opadów nie zabraknie. Parasolka nie przyda się jedynie na terenie ziemi łódzkiej, a także ziemi świętokrzyskiej, w Katowicach oraz w Krakowie. W kolejnych dniach wszystko będzie wyglądało bardzo podobnie, niestety bez większych zmian w postaci na przykład jakiejś konkretnej dawki słońca. Niewielkie przejaśnienia w czwartek, opady deszczu na południu oraz na krańcach północno-wschodnich. Jeszcze gorzej wygląda piątek, ponieważ tutaj na zachodzie nie dość, że opady mieszane deszczu ze śniegiem, to jeszcze będą one całkiem obfite. Na pozostałym obszarze deszcz, deszcz ze śniegiem, ale o charakterze umiarkowanym. Sobota i niedziela, nadchodzący weekend również pod znakiem chmur do tych deszczowych, a także deszczowo-śnieżnych. W niedzielę zrobi się chłodno, szczególnie na Podlasiu, tam w najcieplejszym momencie dnia okrągłe 0, najcieplej będzie w centrum, tutaj 5 stopni. W poniedziałek nieco więcej pogodnego nieba, ale tylko w centrum. Dziękuję.